Czy można zbudować tranzystor w domu? Można. Nie potrzeba mikroskopu czy innego specjalistycznego sprzętu, jak jakieś na przykład pompy próżniowe czy piece, w których trzeba uzyskać wysoką temperaturę ściśle określoną. Wystarczą właściwie nożyczki, lutownica, no, przyda się kawałek laminatu. Generalnie ktoś, kto bawi się w elektronikę, potrafi robić płytki drukowane, to powinien sobie poradzić. Natknąłem się na taki fajny film.
Tranzystor zrobiony w domu.
No tak, co prawda nie wychodziłem od wyciągania monokryształu, ale można powiedzieć tak. Rzeczywiście jest zrobiony w domu najprostszymi chyba środkami, jakimi się tylko da. Co najważniejsze, niepotrzebny jest nawet mikroskop przy składaniu tego tranzystora. A sam pomysł, jak to zrobić, podkradłem zresztą od profesora Groszkowskiego, który w latach 50., kiedy prowadził swoje eksperymenty
Oczywiście nie ma sensu, abym tu cały film odtwarzał. Jak widzicie, nie był od początku odtworzony. Link do tego filmu dam w opisie. Każdy sobie może obejrzeć i faktycznie można to zrobić w domu. Nie próbowałem, ja cały czas myślę o zrobieniu diody, jest dużo łatwiej, tylko jakoś brakuje mi chęci, motywacji, aby to zrobić. W każdym razie polecam nie tylko ten film, ale i w ogóle cały kanał, ten prosto z labu, w którym mamy naprawdę ciekawe rzeczy, które robi praktyk, a nie teoretyk, który tylko tam w jakieś książki zagląda, dzieli włos na czworo. Zresztą ten człowiek, jak widzicie, nie bardzo ma co dzielić na czworo. No, ale naprawdę jest dobrze posłuchać praktyka, zobaczyć, jak praktyk działa, a nie teoretyczne wywody, które się wpycha przyszłym inżynierom do głowy, które najczęściej nie są w ogóle przydatne. Także zachęcam do obejrzenia. Do usłyszenia.